Proszę bardzo, pan, a później pan jeszcze. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, moje pytanie jest takie. Jutro pan zostaje prezydentem. Co by pan zrobił? A jeśli chodzi...
Proszę pana, prezydent w Polsce nie ma władzy. Tak naprawdę ma tylko bardzo silną legitymację demokratyczną, znacznie silniejszą niż prezes Rady Ministrów, ale to prezes Rady Ministrów ma władzę, a nie prezydent. Co więcej, twórcy Konstytucji z 1997 roku z jakichś powodów nie tylko uważali prezydenta za wariata, ale w dodatku za wariata wyjątkowo niebezpiecznego. To można przeczytać tam z tych postanowień, wydedukować, bo wariat zwykły, dla zwykłego wariata wystarczy jeden kaftan bezpieczeństwa i wszyscy uważają, że to wystarczy. A prezydent ma nałożone aż dwa, więc musi być wariatem wyjątkowo niebezpiecznym. Podam przykład. Prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, ale w siłach zbrojnych z własnej inicjatywy nie może nawet kiwnąć palcem. Wszystko musi robić na wniosek albo prezesa Rady Ministrów, albo ministra obrony, więc ma dwa kaftany bezpieczeństwa nałożone na siebie. Jakbym był prezydentem, to mógłbym tylko korzystać z prawa inicjatywy ustawodawczej, bo podstawową sprawą jest zmienić prawo. I mam pomysł, jak to zrobić, bo trzeba by... To jest osobny temat, ale powiem wkrótce. Najważniejszym naszym zadaniem i warunkiem sine qua non, żeby stworzyć tutaj zalążek siły, to jest odblokowanie narodowego potencjału gospodarczego, który został skutecznie zablokowany przez trzy czynniki. Przez wadliwy ekonomiczny model państwa ustanowiony przez generała Kiszczaka w gronie osób zaufanych tam w Magdalence, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim, przez postępującą biurokratyzację państwa i przez niemiecki projekt Mitteleuropa, o którym tu już mówiłem. Odblokowanie narodowego potencjału gospodarczego jest konieczne, bo ubocznym skutkiem tego zablokowania jest 3-milionowa emigracja młodych ludzi z Polski. To jest emigracja, którą my prawie w całości tracimy. Mówię prawie, bo tam nie wszyscy się tak od razu wynaradawiają, ale większość tak. Znaczy nie wynaradawia się w tym sensie, że nie przestaje mówić po polsku i tak dalej, chociaż w drugim pokoleniu już tak. Ja mam dosyć dobry kontakt i tam doświadczenia ze środowiskami polonijnymi i w Ameryce, i w Kanadzie, i w Australii, i w Europie, także w drugim pokoleniu umiejętność posługiwania się językiem polskim szybko zanika.
Dlatego na przykład, żeby tak nie było, to skoro już państwo się musi tam, wydaje pieniądze na te głupstwa takie, że tam jakieś jachty kupuje, żeby wśród rekinów i wielorybów tam imię Polski rozsławiać, to zamiast marnować pieniądze na takie głupstwa, to trzeba by postawić, skierować te pieniądze na edukację młodych Polaków za granicą. Nie tylko nauczyć ich języka polskiego, historii i tam wysłać dobrych nauczycieli. Dobrych nauczycieli, nie jakichś takich amatorów, którzy tam na marginesie innych zajęć to robią, ale również takich zapraszać ich na koszt państwa, przynajmniej na miesięczny pobyt w Polsce, pokazać im Polskę i tak dalej, żeby pielęgnować psychiczną więź. Żeby pielęgnować, bo jeżeli tego nie zrobimy, to za 25 lat nie będzie już czego zbierać. Nie będzie czego zbierać. Ale musimy odblokować narodowy potencjał gospodarczy. W jaki sposób? Co ja bym zrobił? Ano, wystąpił z inicjatywą ustawodawczą. Sejm by ją odrzucił pewnie, ale zaraz powiem z jaką. Żeby przywrócić moc obowiązującą ustawy o działalności gospodarczej Mieczysława Wilczka w brzmieniu z 1 stycznia 1989 roku, uchylić wszystkie akty prawne sprzeczne z tą regulacją, no i rozmontować znaczną część aparatu biurokratycznego, który był całkowicie niepotrzebny. Ale czy Sejm w obecnym składzie by to zatwierdził? Na pewno nie. Na pewno nie. Dlatego, wie pan, albo procedury demokratyczne i będziemy tak tutaj chorować, aż w końcu umrzemy wyleczeni całkowicie, albo też no, musimy się zastanowić, na czym nam bardziej zależy, czy żeby była demokracja i żebyśmy właśnie umarli zgodnie ze sztuką lekarską, czy żebyśmy nie umarli. No to jest taki dylemat przed nami stoi. Proszę bardzo. A, pan tam z tyłu jeszcze.
Ja chciałem zapytać o inicjatywę podniesioną przez Maxa Kolonko odnośnie całej rewolucji, którą rozpoczyna, i o pana opinię na ten temat.
A co on proponuje, bo nie jestem pewien, czy o tym.
Choćby na przykład system prezydencki, wprowadzenie systemu prezydenckiego w Polsce.
No to tak, wie pan, to Ja to proponowałem w projekcie konstytucji, który napisałem w 1992 roku, ale oczywiście pies kulową nogą się tym nie zainteresował, to znaczy, przepraszam, zainteresowali się niektórzy parlamentarzyści, bo żeby projekt trafił do Komisji Konstytucyjnej, to musiał uzyskać przynajmniej 50 podpisów parlamentarzystów, albo posłów, albo senatorów, albo jednych i drugich. No i ja obszedłem wszystkich tych parlamentarzystów, ale większość z nich doczytywała do artykułu 12 i mi oddawała tę konstytucję. A tam był taki zapis, że Sejm się składa ze 120 posłów. To oni już dalej nie chcieli nawet czytać. Tak. Więc wie pan, system prezydencki ma swoje zalety. Ja też go mówię, w 92 roku już go tam uważałem za jakieś wyjście, ale to jest oczywiście za mało, bo to system prezydencki przy zachowaniu innych instytucji konstytucyjnych to nie będzie funkcjonował prawidłowo. To jest pewien mechanizm, który trzeba traktować całościowo. To tak jak ktoś na przykład chce zostać traktorzystą. No to musi się tam zorientować, jak ten traktor funkcjonuje, żeby gdzieś tam ręki nie wsadził, żeby mu ręki nie urwało. No i nauczyć się obsługiwać ten traktor, żeby się nie zabił, żeby jakiegoś nieszczęścia nie spowodował. A państwo jest znacznie bardziej skomplikowanym mechanizmem od traktora. A tu mamy do czynienia z taką sytuacją, że każdy ma przekonanie, że on se z tym poradzi. No i potem są takie skutki. No rzeczywiście czasami to tak jak na szyderstwo tam stręczą nam na prezydenta takiego kukuńka, prawda, czyli pana Wałęsę. No to naprawdę ja to przypuszczam, że ktoś chciał zakpić z nas. To patrzcie, co to za naród ma takiego przywódcę. No. Naprawdę, to smutne, ale to no, okropne, no, okropne. Także wie pan, no pewne, ja akurat mówię o tym w takim wykładzie, który miałem w Skierniewicach i chyba no jeszcze w jednym, w Bełchatowie, czy w Skierniewicach i jeszcze w jednym mieście, jakich reform Polska potrzebuje. To jest to nagrane na YouTubie, to jak kogoś, jak pana to interesuje, to proszę tam to sprawdzić, co ja tam proponuję. Więc to są ważne rzeczy i dobrze było, gdyby system prezydencki został. Tylko wie pan, wtedy trzeba było wybrać na prezydenta kogoś takiego, no, Co by nie zmarnował tej możliwości, jakie mu stwarza system prawny, bo wtedy prezydent, w systemie prezydenckim prezydent ma ogromną władzę. W Ameryce jest system prezydencki w czystej postaci i czasami niektórym prezydentom to uderza do głowy, palma im odbija. Na przykład prezydentowi Clintonowi na początku pierwszej kadencji. Proszę Państwa, więc prezydent Clinton rzeczywiście no, władzę wielką ma, ale pod jednym warunkiem, że kongres da mu pieniądze. Bo jak mu nie da, to ma tyle samo władzy, co i my. Może groźnie kiwać palcem w bucie. I prezydent Clinton, któremu, jak powiadam, najwidoczniej uderzyła do głowy ta władza, rozpoczął na początku pierwszej swojej kadencji wojnę z kongresem. I wojował aż 3 dni. Aż 3 dni wojował, bo trzeciego dnia się okazało, że ponieważ kongres zamknął kurek z pieniędzmi, że nie ma czym zapłacić za prąd w Białym Domu. No to trzeba było tę wojnę skończyć. Dlatego ważne jest, że system prezydencki owszem, ale żeby takie ciągoty bonapartystowskie, wie pan, zahamować, to musi być przeprowadzony ścisły rozdział tego, kto ma władzę wykonawczą i kto ma klucz do kasy. I wtedy jest w porządku. Ale to mówię, to jest temat na osobny ten. Proszę bardzo.
W kontekście wcześniejszych pytań i tego, co ostatnio pan wyjawił, chciałbym zapytać może osobista wycieczka.
Okej.
Kiedy możemy liczyć, że to, co pan mówi do nas i raczej niszowo, to będzie po prostu w najwyższej oglądalności i słuchalności w mediach, ponieważ generalnie niestety opinia publiczna
Prawdopodobnie nieprędko, być może nawet nigdy.
nie wie, więc
Dlatego, że wie pan, no ja mówię takie rzeczy, które wcale nie podobają się rządowi, ani opozycji, więc po co by mnie mieli zapraszać?
pan często używa słów elita, elity, przepraszam, elity,
Ja rzadko używam tych słów, już częściej umiłowani przywódcy.
ale no, więc może w każdym razie używane są. W każdym razie u nas wynika z tego, że nie ma tak naprawdę elit polskich.
To znaczy, wie pan, mamy kryzys przywództwa, tak?
Dlatego moje pytanie, kiedy wreszcie wypowiedzi elit rzeczywistych będą obecne w publicznym dyskursie?
Proszę pana, no ja robię to, co mogę w tej sytuacji. Nie mogę się wprosić do telewizora tam rządowego, więc nie nalegam. Robię to, co mogę, między innymi dzięki pomocy tu kolegów z ASME.
którzy tam nagrywają te spotkania i każdy w Polsce, kto chce, to może sobie iść i oglądają ludzie tam, pod niektórymi to nawet tam stoi więcej tysięcy jest odsłoń, także nie jest tak źle. No ale oczywiście w rządowej telewizji byłem raz po 15 latach i już i się skończyło. Tak, więc raz wystarczy i tyle. Zwłaszcza, że wie pan, no ja nie wiem, jak długo będę żył, bo przecież już nie jestem taki najmłodszy, więc być może nawet jakby się coś tam zmieniło, nastawienie, to ja już mogę nie doczekać tego. Wie pan, nim słońce wzejdzie, rosa oczy wyje. Nie, więc to po prostu, wie pan, pewne rzeczy w tej chwili w telewizji rządowej jest prowadzona propaganda sukcesu, która przekracza wszelkie granice, nawet granice śmieszności, bo podam przykład. Polska została przeczołgana, wytarzana w smole i w pierzu na oczach całego świata w związku z nowelizacją ustawy o IPN-ie. I rządowa telewizja i ministrowie przedstawili to jako sukces. Jako sukces. Ja to porównuję z sytuacją kobiety, która właśnie doświadczyła gwałtu zbiorowego i wybiega na ulicę i mówi, woła do przechodniów, patrzcie, jakie mam powodzenie u mężczyzn. No to coś takiego. To przekracza granice śmieszności i jakiegoś taktu. A telewizje nierządne robią to samo, tylko w drugą stronę. Więc powiem, że nawet nie wiem, czy chciałbym tam być. Nawet nie wiem, czy chciałbym tam być w takim towarzystwie, bo to jednak, wie pan...
Ale tu nie chodzi o dobry smak, tylko chodzi o oświecenie społeczeństwa.
Proszę pana, no to właśnie dlatego mnie nie zapraszają, że chodzi o oświecenie społeczeństwa. Jakby chcieli państwa oświecać,
To pańska ofiara byłaby.
to by mnie zapraszali, a ponieważ chcą czego innego, więc zapraszają kogoś innego. Także tak to wygląda.